Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, z tej strony oczywiście Sztyx, aka John Travolta i witam was bardzo serdecznie w Tropico pięć, w którym dzieją się cuda. Poprzednie odcinki były podsumowane bardzo ładnie, dwoma słowami. Najpierw o kurczaki, a następnie o kurwa. Przepraszam za dosadność, ale niestety tak to wyglądało, ponieważ ile razy można zaczynać tę samą misję? No ile? No właśnie, no ile? No to jest pytanie, które w sumie pozostawmy otwarte, bo na chwilę obecną wygląda mi na to, że <laughs> podejście numer trzy okaże się podejściem tym ostatnim. Moi drodzy, to jest, jak mówiłem, wspominałem, podejście kolejne, czyli tym razem znowu poszedłem w inne, ee, no, inne miałem, prawda, priorytety. O, właśnie, tak to nazwać, słowa mi brakowało. O to mi chodziło, priorytety. Jakie było, jakie były priorytety moje, gdy próbowaliśmy grać poprzednim razem? Moimi priorytetami wtedy było wyeliminowanie bezdomności. Jak widzicie tutaj, <laughs> olałem tych bezdomnych. No się olałem. Nie olałem do końca, ale no nie ma ich zbyt wielu. Kolejnym moim priorytetem było tak gospodarowanie pieniędzmi i budowanie nowych budynków, żeby nie było za dużo bezrobotnych, a jednocześnie, żeby w budynkach było dużo E, dużo pracujących, czyli żeby nie budować budynków, które później będą stały półpuste, typu, że będzie tam dwóch pracowników na trzydziestu, czy tam na dziesięciu, nie ma trzydziestu, ale wiadomo o co chodzi. Więc moi drodzy, tak próbowałem grać. I tak mi nie wychodziło. Tak mi nie wychodziło i stwierdziłem, kuźwa, zagram intuicyjnie, tak jak mi dusza podpowiada i serce. No i stwierdziłem, że faktycznie przemysł to podstawa i jak miałem pieniądze, to kupowałem coś do przemysłu. Z reguły, albo coś do rozwoju ogólnie, można powiedzieć rzecz biorąc, gospodarki. E, no i wyszliśmy tak, jak wyszliśmy, a wygląda na to, że jesteśmy na dobrym, na dobrej drodze. Zobaczcie, mam trzy strażnice, mam pięćdziesiąt trzy e, popularności, mogę już konstytucję spisać, mam zadowolenie z pracy dosyć wysokie, mam bezdomność na nie, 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 nie najwyższym, nie najniższym poziomie, ale całkiem spoko. E, mam dwa biura transportowe, mam dwa mm, chatki drwala, można to powiedzieć, jak to się nazywa, obóz drwali. Mam dwie kopalnie, co prawda, tak jak mówiłem, no niestety, problem jest taki, że tych bezrobotnych faktycznie mam. Tych bezrobotnych, mm, bezrobotnych, pfu, bezrobotnych właśnie nie mam. Mam właśnie problem z tym, że są za duże liczby wolnych wakatów. Ale to się zmieni, to się zmieni z czasem, kiedy przyjadą po prostu kolejni, a w tym czasie będziemy mogli sobie bez problemu dbać o moich mieszkańców. Tak więc puśćmy już powoli i ogłośmy wreszcie niepodległość Puerto Coco. Chociaż nie jestem też tak do końca pewien, czy to jest dobry pomysł, bo...
The island in His Majesty
Ale ogłośmy.
Mogę kupić albo, no kupmy tą wolność, okej, mamy wojnę światową odblokowane, misji jednocześnie nie przechodzimy, bo nie to było e, założenie. Dlatego teraz możemy sobie pozmieniać konstytucję. Oczywiście będziemy teraz mega na minusie, ale ten minus zmaleje z czasem. Możemy tak, prawo wyborcze dla mężczyzn albo prawo wyborcze dla zamożnych. Prawo wyborcze dla wszystkich, na przykład. Albo właśnie nie wiem, czy dla zamożnych, czy dla mężczyzn, czy dla wszystkich. Nie wiem, kto tu będzie najbardziej zadowolony, ale wydaje mi się, że dla mężczyzn na razie zrobimy. Jesteśmy w roku tysiąc dziewięćset czternastym, więc nie szalejmy. Państwo świeckie. Moim zdaniem państwo świeckie jest spoko. Siły zbrojne, pobór wojskowy, brak edukacji dla żołnierzy, obrona cywilna. Nastoletni żołnierze w bitwach biorą udział dodatkowe oddziały obrony cywilnej. Ja zostawię tak jak jest, pobór wojskowy, brak edukacji dla żołnierzy. Każdy jest uznawany za żołnierzy. No dobra, możemy wyeksportować. Aha, ja się chyba wykupiłem, ale chyba się wykupiłem pieniędzmi z konta szwajcarskiego. Tak więc i tak wyszliśmy na tym całkiem spoko. Dobra, więc no na razie cały czas misja nam się nie zmieniła, ale utraciliśmy niestety szlaki handlowe. W tym momencie nie mamy ich prawie w ogóle, co jest dosyć smutne, ale szlaki handlowe pewnie się z czasem pojawią.
The religious citizens of Tropico declared their unified stance for peace, virtue, forgiveness, love, and upholding Christian values.
Okej. No, czyli się tam ktoś ma problemy, ale dobra, rzućmy okiem, jakie mamy stosunki. No stosunki mamy tak.
Just add surfing to that list, and I'm on board.
Tutaj plus dwa i tu plus dwa, czyli całkiem spoko.
Right!
Mamy pobór wojskowy na plusie i państwo świeckie na plusie, pobór wojskowy, nie, państwo świeckie na plusie i wybór dla mężczyzn na plusie. Czyli mamy na plusie i tu, i tu, czyli idealne moim zdaniem stosunki takie mm, miodnie. Możemy bibliotekę, szkołę średnią, ambasady jeszcze nie możemy, ale na pewno możemy dalej opracowywać. Nie, nie możemy. Jeszcze jedną technologię, a czemu mi to brakuje? Sierp, to, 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 deski, papier, porty. Eee... A pozwoleń nie miałem, no patrz, patrzcie, nie miałem pozwoleń. Dobra, no teraz musimy tu po prostu polować na jakąś intratną propozycję handlu. Na chwilę obecną faktycznie może ta konstytucja nie była takim idealnym pomysłem, no ale zobaczymy, zobaczymy. Grunt, żeby ktoś do mnie teraz przyjechał, bo by się przydali bezrobotni. Bezdomnych nie chcę, ale bezrobotnych chętnie przyjmę. Co ja tu właściwie buduję? Rezydencję, okej. Rezydencję buduję, bo wiem... O, i przyjechało dwudziestu czterech. Rezydencję buduję, bo wiem, że mam kilku bezdomnych zamożnych i to się bardzo przyda, jeżeli oni mi się tutaj zaczną pojawiać. Jak widzicie, w tych domkach nie zawsze wszyscy chcą mieszkać, to mnie trochę martwi. W ogóle rzućmy okiem, jak z tymi bezdomnymi faktycznie jest. E, bezrobotnie, otwarte wakacje, wakaty, <laughs> wakacje. Gdzie to było? To było tu. O, nie. A gdzie to było? Dobra, w ogóle rzućmy sobie właśnie nawet. Mamy dwadzieścia trzy bezrobotnych, powinni wszyscy wypełnić, więc nie musimy stwarzać nowych miejsc pracy absolutnie. Bezdomni.
Nie no, miejsce jest, tylko się właśnie zastanawiam. Ha, właśnie się teraz zastanawiam, dlaczego tu nie chce mieszkać. No nie no, tu powoli zaczynają mieszkać, czasem może.
That's one huge wave, Presidente.
No i tsunami, oczywiście, no i ma być kurde za dobrze, musiało się coś spierdzielić. Skąd tu tyle tych statków? No dobra, wi- widzieliśmy tę animację, muszę ją oglądać? Muszę jeszcze. Ale mamy pieniądze, więc spokojnie się tam...
Dreadful news, Governor. We're alive, Presidente.
Dobra, sto złotych, dziesięć tysięcy.
I didn't think.
I dali nam pieniądze w razie co na, pamu- na pomoc, bardzo fajnie, musimy tylko powypompowywać. Wszystko odbudować, wypompuj i wypompuj, dobra. No jeszcze trochę tego pompowania jest. Drogie to pompowanie w sumie. Jeszcze tu wypompuj. <laughs> Ile tej wody? No i tu jeszcze trzeba wypompować. Świetnie. jedenaście tysięcy frachtowiec za jedenaście tysięcy wyeksportował towarów. No to jest piękna liczba. Dobra, słuchajcie. Ja przekupiłem już piratów, tak więc tych ataków pirackich nie powinno być zbyt wiele. Dobra, widzę, że chcą tu mieszkać. Powoli zaczynają mieszkać i to chętniej niż to z reguły bywało. Mamy misję. Kilka nawet.
We have a perfect business.
Wyeksportuj węgiel, potwierdzamy i teraz mogę co?
Now we have it right where we want them.
Zwiększyć cenę dziesięć do kapitalistów, dziesięć z aliantów.
Time for a little. I really should see about getting my strength.
Eee, nie zwiększajmy ceny, polubmy aliantów, tylko też, jak mówię, tutaj trzeba balansować, trzeba balansować, nie można iść ani w jedną, ani w drugą stronę, trzeba tak grzecznie to wszystko robić. O, tutaj jeszcze mi coś tu też się wyburzyło. O, zalesianie, to jest coś, co chcę właśnie zrobić, żeby mi przypadkiem się... E, brak punktów rozwoju. No tak, bo mi się biblioteka zniszczyła, niestety troszkę straty po tym tsunami są, ale to wszystko odbudowujemy. Cztery domy, ej, faktycznie strat miałem bardzo dużo. Wyburzamy, nie chcemy, żeby oni tu mieszkali, tym bardziej, kiedy są miejsca wolne w chatkach. Jakie tam bez, bezdomność? No bezdomność jest, zawsze będzie. Zamożnych, bo super zamożnych to my nie mamy, a zamożni pewnie tu jacyś się wprowadzą. Okej, no wydaje mi się, że mogę jakiś... O, czynszówkę mamy, no dobra. No właśnie nie jestem pewien co do tej czynszówki. Lepiej chyba wiejskie domki. I jedną czynszówkę sobie walnę. Ale jedną. To, to, no jedna na pewno moim zdaniem wystarczy. Nie szalejmy z tymi czynszówkami. I tak już jesteśmy znowu dosyć dużo na minusie, a nie chcę, żeby tak było zbyt długo. Jak widzicie teraz, no w sumie nie, no powinno więcej ich tu pracować. Nie wiem dlaczego. Nadal mam, tak jak mówię, bezrobotnych? Mam? Nie, chyba nie mam bezrobotnych. Mam dwadzieścia jeden bezrobotnych. Dlaczego oni tam nie chcą pracować? Dosyć ciekawa sprawa. E, wakaty przecież są, mamy osiemnaście otwartych wakatów. Ja bardzo was proszę, żebyście poszli pracować. Ja was nie dam lepszych ofert pracy. Proszę bardzo iść do pracy. No nie ma takiej opcji, żebym ja wam dawał za nic robotę. E, pieniądze. Nie ma, nie ma. Do roboty, kutafony. Bezrobotnych osiemnastu. Mam nadzieję, że będzie to maleć z czasem, a nie wzrastać. No ale zobaczymy. Chyba gazetę w złym miejscu zrobiłem. Chociaż i tak dosyć mają w dużej mierze, mają w wielu miejscach e, całkiem przyjemne, e, przyjemny poziom wolności. Tak to, tak powiedzmy. Kopalnię robimy. Też nie powinienem jej za bardzo robić moim zdaniem, no bo jednak No jednak po co? Jednak po co? A zresztą mamy teraz, wiecie, mamy podblokowanych mnóstwo rzeczy, które byśmy w sumie mogli już... Stal, no właśnie, stal na przykład. No ale na razie stali nie mam, ale mogę na przykład bale drewniane do tego. No tylko niestety musimy mieć przynajmniej sześćdziesiąt. No to niestety nie wypali na razie, więc musimy tak eksportować tak, tak bez umów handlowych. To jest słabe. No ale nie mamy innej opcji. Jak to z tymi bezrobotnymi? Sześciu, czyli się, mam nadzieję, przekonali wreszcie do tego, żeby tam iść do pracy. E, otwartych wakatów ile? trzynaście, bezrobotnych sześciu. No nie wiem, może ktoś umarł. <laughs> Nie no, serio, nie wiem, dlaczego się tak nagle zmieniło, ale okej. To nie, to już nie, nie jest nasza sprawa. Bogatszym mieszkańcom nie mogą wchodzić do kabaretu. Dobra, zobaczymy to potem. Przychodnia. No to przychodnie byśmy mogli zrobić. Bo to nie jest drogie. To nie jest stosunkowo drogie. Mm, a polepszy warunki mieszkaniowe. Może tu ktoś też będzie chciał mieszkać, nie wiem, zobaczymy. E, nie wiem, jaka tu jest piękno, jest dosyć dużo, tak więc powinno, powinno to dosyć sporo e, załatwić. Piraci mnie atakują, no to jest niefajne. Ile tych piratów? Jedna grupka, ale kurczę, tutaj już walą, a to jest drogie, no nie. To jest bardzo drogie i właśnie to jest ten problem.
At your service.
Co my tutaj mamy? Wybuduj następującą liczbę strażnic. Mamy trzy, pięć, no by się nawet przydało, jakbyśmy je tu poustawiali, może byłoby nawet przyjemniej. Dostaliśmy jakieś pieniądze od aliantów, super.
Why do we need clinics?
Eee, no, wybory mogą być, wybory w tym momencie mogą być, ja jestem na nie przygotowany, byle mi tego nie rozwalili.
Just for people. I once had a whole sea urchin stuck in my foot.
Dobra, atakują, atakują moich, a moi dadzą sobie radę, przynajmniej mam nadzieję.
But did I go to clinic? No. Then, when an over-friendly llama attacked me while I was removing the urchin and I had to fight it off, did I go to clinic like a crybaby?
Powinni, ej, co wy odwalacie? Powinniście to wygrać. Ej, nie, oni mają więcej, ej, piraci mają więcej, ja pierdzielę.
No. And when I finally had to run across the entire island after the llama came back with his friends in stilettos, no, I just went to my secret rum stash and drank it all.
Masakra. Mm. Nie wiem, co ona tam pierdoli, ale denerwuje mnie. Przybyli obywatele. Jak tam w tej kopalni?
Like all Tropicans should, instead of going to a clinic like a bunch of pansies.
Pracują? No powoli pracują. No cicho bądź! Ej, ja to radio chyba wyłączę, nie? Już mnie tak irytuje ta kutafonica z tego radia. E, koszary albo fort. E, hmm. No, przydałyby się koszary, nie? Musimy te koszary zrobić. Właśnie nie wiem gdzie, bo tak w tych rejonach trochę daleko. No dobra, niech będzie... Hmm. Tutaj? No niech będzie tutaj na razie. Dobra, niech te koszary będą. Na pewno się przydadzą. No to niestety przegramy, a szkoda. Albo może nie. Mają większy atak, ale mamy więcej punktów życia. To chyba wygramy. Chyba wygramy, to chociaż, chociaż, chociaż taki plus. A tu mie- pracują wszyscy, tu już w dużej części pracują. W dużej części. Wszyscy pracują. No a wakaty są nadal otwarte. osiem jest otwartych, bezrobotnych dziesięć. Okej, jakoś to zniosę. W czynszówce mieszkają? Mieszka dwanaście osób, bardzo ładnie, tak więc no czynszówek, hmm, Nie chciałbym ich za dużo robić, aczkolwiek dosyć dużo osób chce mieszkać. No to zrobię jeszcze jedną. Też nie szalejmy z tymi czynszówkami, bo ja wiem, że one lubią się dosyć szybko psuć. E, czy udało nam się to zbudować? Udało nam się zbudować i pracują. Dobrze, pracują. E, tak więc zaraz będziemy mogli zainwestować na przykład w kościół, a później posterunek policji. Dobra, więc jakoś ta infrastruktura, wszystko tutaj ładnie działa. dziewięć tysięcy wyeksportowaliśmy, to są ogromne pieniądze, moi drodzy, ogromne pieniądze, czyli Tropico nam się, Puerto Coco nam się ładnie tutaj teraz kręci i będziemy mogli powoli myśleć o, o jakimś takim solidniejszym rozwoju. Wybudujmy sobie tam, w tamtą stronę. Mm, wybory na razie mogą być, naprawdę jestem mega lubiany przez moich ludzi. Zobaczcie, co my tu mamy, wolność na wysokim poziomie, praca jest całkiem spoko, opieka zdrowotna niska, ale to z czasem oczywiście one tu zaczły wzrastać, ja tu poulepszam, tak więc tego się akurat nie martwię. Z rozrywki niewiele, rozrywka jako taka sama nas jest na dosyć niskim poziomie, co mnie trochę martwi, bo powinno być na dosyć wysokim poziomie, bo mamy sto czternaście efektywności, powinno to zwiększać odpowiednio, chociaż pewnie jest trochę za mało, tej gospoda jest dosyć mała, to i miejsca jest mało, nie? Nie podoba mi się to za bardzo, a czy w mojej rezydencji ktoś mieszka? Spis powszechny i rozwój, tak, dobra. I teraz mogę na przykład elektrownię. Nie jestem do końca pewien, czy jest mi to potrzebne, ale się przyda. Chyba. No tak, nie do końca chcą mieszkać, są wolne miejsca jeszcze. W czynszówce widzę chętniej mieszkają, bardzo chętnie mieszkają w czynszówce. I prawie już nie mamy bezdomnych, to jest fajne. Tutaj też mieszkają, dobra, ale ja właściwie bym chciał rzucić jak z tymi bezdomnymi, bo gdzieś to tutaj było. Gdzieś to tutaj tak fajnie, o tu właśnie, mamy niepiśmiennych. Jaki majątek oni mają? Ubogi, ubogi, zamożny, dobra, czyli paru zamożnych jest jeszcze bezdomnych. Ze szkoły podstawowej, bankrut, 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 zamożny, ubogi. No dobra, no jak jest bankrut, to faktycznie nie będzie mieszkał, no bo, no bo gdzie, nie? No chyba, żeby tu ewentualnie, ewentu- no tu trzeba być ubogim, nie no, nie, nie zmieniajmy tego, bo to będzie tragedia. No, ale nie jest źle, wydaje mi się, że jeszcze jedną rezydencję bym sobie mógł, a zresztą rzućmy okiem jak tutaj... Jeszcze jedną rezydencję chyba sobie mogę pierdyknąć, nie zaszkodzi. I czynszówki nie, na razie czynszówki sobie podarujemy, zrobimy sobie na razie to. A chociaż wiem, że te budynki też nie są tak specjalnie chętnie. No, szkoła średnia to by się w ogóle przydała, ale zadbajmy może w tym momencie o moich e, mieszkańców, zróbmy im bezpieczeństwa trochę. E, I później już musimy, tak jak mówię, tutaj się zastanowić nad kolejnymi budynkami, które możemy już zbudować, na przykład jakbyśmy mogli już zbudować i w sumie zająć się produką w fabryce cygar albo w gorzelni. E, Ale bardziej by mnie interesowała huta, tylko to muszę opracować znowuż, znowuż trzeba będzie to opracować. No ale dobra, to są rzeczy do zrobienia, czyli byśmy chcieli teraz fabrykę cygar, ale potrzebujemy tytoń. Ja mam tutaj tytoń i tu jest miejsca na tytoń jest, tak więc spokojnie tytoń mogę sobie produkować, zaraz zwiększymy im, jak tam bezrobotnych. Mamy tylko dwóch, tak więc spokojnie mogą przyjeżdżać ludzie, pracować. Mm, nie obrażę się. Miejsca, no moim zdaniem jest miejsce na mieszkanie, tylko oczywiście nie za bardzo są chętni na to mieszkanie, jak zresztą zawsze.
No dobra, pieniędzy mamy nie za wiele, może jakiś handelek, ryby, cukier, nie mam za bardzo cukru, bale drewniane, nie mogę niestety, deski, o deski to bym chciał, tylko no niestety, hmm, nie ma z kim. Nie mogę niestety z nimi handlować, ale dostaliśmy pięć tysięcy pomocy od aliantów, czyli trochę się zwróciło, trochę jest sensowniej. Posterunek policji, no bezpieczeństwo jest niskie dosyć, pięć tysięcy od aliantów, fajnie, sympatycznie, misja.
A new era of knowledge is upon us.
Wyślij członka dynastii. Przed nami nowa era, dobra, wyślijmy Alf- Alfonso, czy jak on tam miał. Niech tam idzie ogarnąć, co się dzieje dookoła świata. Co byśmy dostali? Mniej napadów ze strony, ze strony piratów. Fajna sprawa. Nie za bardzo mnie w sumie na takie rzeczy stać, ale chyba, chyba się pokuszę, wiecie? O te dwie strażnicze, strażnice się jeszcze pokuszę. Najwyżej je potem stamtąd wypierdzielę. O, bardzo fajnie, że to jest tyle, e, tyle ludków do, do tego. Bezrobotnych ośmiu. O, czternastu przybyło. Super, świetna sprawa. I teraz tak, no tam nikt nie chce pracować, ale z czasem oczywiście zaczną. Za-, zmienimy im na zamożny. O, i piraci atakują naszą wyspę, ale my mamy dwie piechoty, więc mam nadzieję damy sobie radę. E, zrzucili się na to. Powinniśmy dać sobie radę, jeżeli tylko moja piechota ogarnie. Bo teraz tak, mamy piechotę pięćdziesiąt i siedem dwa tysiące, to jest piechota, i mamy elitarna piechota. No, powinniśmy dać chyba sobie radę z tymi dwoma, chociaż no niekoniecznie, bo zobaczymy, jak to wyjdzie. Powinno być chyba dobrze. Tutaj ktoś pracuje? No pracują, proszę państwa. Pracują aż milutko. No dobra, możemy coś poulepszać? Nie, ja bym nawet nie ulepszał. Ja bym się skupił na tym, żeby tu faktycznie się teraz... Um, na ten tytoń bym się rzucił. Tak, bo tytoń się przyda, moim zdaniem. To będzie spoko. Jak będziemy mieli ten tytoń na odpowiednim poziomie, to będziemy mogli faktycznie dosyć sporo ko- kosić na tym.
That all you got?
No, damy radę spokojnie. Ci już nie żyją praktycznie.
Surrender and live.
Pięknie, pięknie. Jedna piechota, widzicie, wystarczy, żeby ich ładnie e, zabezpieczyć. dwadzieścia sześć rozrywka. No z tą rozrywką będziemy walczyć. Pracują, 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 pracują. E, ulepszenia by się jakieś przydały. No nie będę oszukiwał, żeby się bardzo przydały teraz ulepszenia. Piraci obawiają się naszych fortyfikacji.
I bring great news.
Super. Mam wspaniałe wieści. Ukończyłem największe dzieło członka pańskiej dynastii. Lata ciężkiej pracy. Wreszcie. To sztuka nowoczesna, konsekwencje nieznane. E, to krytyka warunków w tropiku. Tyle mieszkańców z wyższym przyjedzie na wyspę. To narzędzie zagłady.
Presidente, I'm
<laughs> A i trzęsienie ziemi. <laughs> Nie. Sztuka nowoczesna spowodowała trzęsienie ziemi i to jeszcze z jakimiś stratami.
The earthquake is over. Remember.
Masakra. Ale dostaliśmy pieniądze. No muszę odbudować. No wszystko, Jezus, jeszcze wszystkiego nie dałem rady. A nie, bo to jest do naprawy tylko. I tu nie ma drogi. No, dostaliśmy pieniądze, chociaż nie warto to były moim zdaniem, to było nie, absolutnie nie warte.
The great communist revolution started in Russia.
Zapłać sto, aby komunistyczną rewolucję, no nie jestem do końca pewien, za import <laughs> rewolucji mam płacić, dosyć ciekawa opcja, ale chyba nie skorzystam tak do końca z niej. Jak tam, czynszówki zamieszkałe, zamieszkałe, tutaj no tak pół na pół.
Cash flow has increased,
My books on psychology say I should offer you a reward.
Koszt wszystkich budynków zmniejszony o dwadzieścia procent. Niech to będzie, ja z chęcią sobie ten, nie potrzebuję pracowników na razie, bo mam bezrobotnych czternastu, nie wiem ile mam wakatów. Wakatów dziewięć, no, moi drodzy, są miejsca. No, chociaż w tartaku są miejsca, to pewnie wykształceni, no ale tutaj też są, są miejsca do pracy. Proszę państwa, proszę iść pracować. Jest gdzie pracować, absolutnie jest gdzie pracować. E, dobra, tu sobie przeciągniemy, a to już jest przeciągnięte. E, jeszcze więcej tego tytoniu bym chciał. Jeszcze ten tytoń bym jeden chciał, żeby móc tą te cygara rozpocząć wreszcie. Byłoby bardzo miło. osiem tysięcy wyeksportowane. Jak z tymi bezdomnymi znowu stoimy? dwudziestu trzech. Dobra, chyba by trzeba było jeszcze jeden wiejski domek. Hmm, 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 hmm. Niech to będzie tu. No, generalnie oni pewnie są bezro-, bezdomni, no bo nie wiem właśnie, czy na własne życzenie, czy jak. Może za daleko pracują? Możliwe. No nic, ale mamy kilku bezdomnych. Jeszcze. Trzeba to ogarnąć. Nie może być bezdomny. No, no wiecie, są miejsca puste, nie? Więc no bardzo są nawet puste. Ale oni na przykład wolą mieszkać w czynszówce. Nie wiem dlaczego w sumie, no bo... Mm, i tutaj jest dosyć wysoka jakość mieszkalnictwa, trzydzieści osiem, chociaż może nie taka.
Presidente, Tropicans await elections next year. They wish.
Oczywiście chcemy wybory, nie ma ra-, nie ma ten, nie ma problemu. Ej, to jest dziwne, że tu nikt nie chce pracować. Znowu się robią problemy. Jakość mieszkalnictwa trzydzieści cztery. No się nie wiem dlaczego tu jest większa, tu mniejsza, to mnie trochę dziwi. Ale okej. Ej, czemu mi tak spadło? Dlaczego? O, przyjechali nowi. Mnie nie lubią.
Mister President, according
Dobrze, spokojnie. Buduj fabryka. No nie wiem jaka fabryka, ale coś tam zbuduję. Ej, dlaczego pięćdziesiąt trzy? No to mało bardzo. Dlaczego tu się odjebało za przeproszeniem?
Where's my mommy?
Ech, znowu nie chcą mieszkać. To jest dosyć ciekawe. No spokojnie, spokojnie, jeszcze nie jest tak źle. Jakiś handel wreszcie, stal, konserwy, o, konserwy mu, złoto, o. Jest, jest, leć z tym złotem. Wreszcie będzie handel przyzwoity. Kawa. Nie mam kawy. Nie wiem, czy mam cukier. Kukurydza. No dobra, mogę kukurydzę, proszę. Kukurydzę mamy jakoś, nie? Dwa kukury-, dwie kukurydze mamy i dwa ananasy. Eee, siedem tysięcy. Przychodni nie mogę. Może trochę zwiększyć. O, piękno, właśnie. Zobaczcie, jak to piękno nam się tu zepsuło. Nie wiem w sumie dlaczego aż tak bardzo. I głównie przez to, że... Nie wiem, przez... Nie przez te... Pewnie przez bliskość tych, tych, tych tutaj. Ja się postaram to jakoś podratować, aczkolwiek... No nie idzie tego tak łatwo podratować.
I tak to piękno jest dosyć niewysokie, faktycznie. Jeżeli chcą mieszkać, tu pewnie mieszkają, tak, no w miarę tak. W miarę tak. Tak jak tutaj na przykład wszyscy chcą chętnie mieszkać, nie? No w czynszówkach no nie ma się co dziwić. Bo tu jest czterdzieści pięć jakości mieszkalnictwa, a tu jest tylko czterdzieści. Dlatego byśmy musieli się w tę stronę mm, ruszać, ale jakość oczywiście z czasem też spada, więc to też nie jest takie hop siup. Dobra, coś się wymyśli. W każdym razie by się przydał kolejny port, mi się wydaje. Pracują? No właśnie, znowu nie chcą pracować. Nie rozumiem, no chociaż jest trzech bezrobotnych, dobra, niech będzie. Poszli pracować tu, bo lepsze warunki pracy, nie? Bo tu jest jakość dosyć niska. Teraz ewentualnie by chcieli pracować. Ja nie mogę im tyle dać. To przesada jest. Okej, mamy znowu ogromny dług. E, to mi się bardzo nie podoba. O, osiem tysięcy, dobra, już jest lepiej. Niepokój społeczny. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Damy radę. Trzeba zbudować tylko jeszcze jeden port i będzie git. I w ogóle szkoła by się przydała, to już jest w ogóle masa. To już jest w ogóle mega potrzeba, szkoła. W ogóle rzućmy okiem na to piękno, jak z tym pięknem stoimy. Top. Piękno. Nie jest szalone, ale nie jest też złe. Zanieczyszczenie, nie mamy zbyt. Drzewa, no dosyć mało. Tsunami, wulkan. Wulkan troszkę. My tu mamy wulkan w ogóle. To jest nieciekawe. Ale piękno nie jest najgorsze. E, postarajmy się po prostu nie, nie budować tu już nic bliżej, a starać się jakieś takie właśnie rzeczy zwiększające piękno. E, restauracja, nie wiem, no tu coś zmieni, ale niech se będzie. Dobra, moi drodzy, na dzisiaj to już tyle, tak więc tę misję prawdopodobnie uda nam się już przejść. Raczej nie wiem, co by się tu stało. E, miałem powiedzieć też na początku, że Cities Skylines będzie wieczorem, ale no trudno, pewnie do tego, do tego momentu dotrwa pięć osób, ale jak te pięć osób dotrwa, to możecie napisać w komentarzach i wszędzie, gdzie się da, że Cities Skylines będzie koło dwudziestej pierwszej, pewnie, albo może wcześniej. Dobra, ja wam bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!